Już znalazłam.
Dobrze, jak już jest przy brzegu. Kurwa, zobacz, jak wchodzi się. Ej, to trudno, żeby kołnierzyk taki ładny był, nie? Wiesz, o co chodzi? Kurwa, teraz zaczął chodzić, ci powiem. Wcześniej to jak w praniu nie chodzi.
No, teraz
Tylko kurwa nie wrzuć go do wody, bo...
To ten sam.
Bo polecisz, polecisz razem z tą rybą. O kurwa, teraz zobacz, zaraz jaka wędka wygięta.
Mhm.
Widzisz podbierak?
Podnieś go do góry, chodź.
O jebany.
Nie, bo kawał chuj.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
Jezu, jaki wielki. Wow.
Nie, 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 weź. Trzymaj ten podbierak tu bliżej, ja go nakieruję. Wyżej go podnieś, żeby ta siatka była normalnie, a nie. Ja, kurwa, zobacz, ciągnie ty.
Weź, bo się wędka połamie.
Pierdol. A tamten był większy mimo wszystko chyba.
No.
Ten też będzie pięć sześćset. <laughs>
Chyba tak.
No wszystkie nasze ryby piękne.
Nie mniej.
Mniejszy jest, dużo mniejszy.
No co wy, ja to nie, nie widzę.
Już powietrze złapał. No wybrał to.
Nie, to ja.
A.
Kurwa, chodzi jeszcze pedał.
Żeby się nie zerwał.
Podbierak mały. Weź podsuń trochę pod niego. Ruszyłeś się.
Weź, bo się nam się pomysł zawali.
No nie. Nie tak, nie tak, nie tak. No, już wyłącz.
Oj.
No, czekaj.